Witam, to ja dwa tysiące dwanaście. Dzisiaj przyszedł czas na grę Tribes Ascend. Jest to... Mm, jest to nowy shooter, aktualnie jest w wersji beta. Gra polega na hmm, nabijaniu punktów za zabójstwa. Znaczy ma trzy tryby, takie jak Capture the Flag, prawda? O, no już mnie zabili. Dobra. Jak Capture the Flag, czyli zdobycie flagi. Team Deathmatch, który właśnie gram. Widzicie, u góry są punkty, czas. Oraz tryb Rapids. Mm, nie wiem, co to jest za tryb, nie miałem okazji na nim jeszcze pograć, bo też gram to dopiero od dwóch dni. Ale podoba mi się. Szczerze powiedziawszy, naprawdę mi się podoba. Widziałem u znajomego link, znaczy w sumie let's play i, i akurat przykuło moją uwagę. Spacją oczywiście surfuj-, surfujemy. Prawy przycisk myszki to jest jetpack. Latamy za energię, prawda? Oj, trochę dużo przeciwników. Muszę się tylko wycofać do swoich. Ach. Dobra, lecę. Aktualnie są chyba tylko trzy mapy, albo dwie. O, aż tak mało. Ło, dostał w powietrzu, pięknie. Żeby go nie zabiło, to byłoby jeszcze lepiej. Otóż na tym, mimo że to jest Team Deathmatch, to jest flaga, tak. Ale oczywiście nic z nią za bardzo nie robimy. Chodzi o to, że drużyna, która przejmuje flagę, jej zabójstwa są liczone podwójnie. Znaczy odejmowane od tych punktów. U góry. O, widzicie, minus dwa było, właśnie kiedy mnie zabili. Ja się okaże, że nikogo nie zabije. Minus dwa. No, jest gościu. Oj, nie trafiłem. Hmm. No to lecim. Rundy zazwyczaj trwają po dwadzieścia pięć minut, a to są pojemniczki z amunicją. Jest kilka klas, ja jestem akurat, dobrze pamiętam, Ranger. Dokładnie. Na początku mam do wyboru rangi Soldier lub właśnie Ranger. Nie wiem, wybrałem jakoś Rangera, nie wiem czemu. Nie, nie mam pojęcia. O, prawie cię zabiłem. Jesteś mój. O, widzicie? Już wiem, że mamy flagę, bo zabójstwo było liczone podwójnie. Muszę pamiętać, że moje pociski też mnie ranią.
Jesteś mój. Tylko mój. Jesteś mój, dobra. No, życie się można je leczyć w odpowiednich punktach z amunicją, jak widzicie. To, te ikonki na mapce. Lub w... jakby to nazwać, lub one się same w, z czasem odnowią. O, ładnie, żeby. Nie, nie zginę, nie zginę. osiem procent H P, patrzcie, takiego fraga bym miał. No. Za każde zabójstwo zdobywamy kredyty lub za jakieś tam akcje. Wykorzystanie kredytów znam aktualnie na razie jedno. Aha, jednak cię dorwałem. Jedno, czyli klikamy trójeczkę i to jest yy, ostrzał taktyczny czy coś takiego. Takie wielkie pociski z nieba lecą, pewnie jakieś satelity czy coś. No, ale to oczywiście kosztuje właśnie te kredyty. Nie wiem, czemu tego korzystam. No właśnie. Już, ale właśnie chyba wygramy, bo widzę dwadzieścia dziewięć do siedmiu. Za dużo trochę nie pokazałem. Twój team ma flagę. Pięknie. O, koniec. Właśnie zwyciężyliśmy. Hmm, zobaczmy. Tu mamy takie podsumowanie danej rozgrywki. Tokeny, czyli takie pieniądze. No w sumie tokeny, pieniądze w zasadzie wychodzi. I doświadczenie, za które możemy kupować skille. Tu mamy jakieś osiągnięcia. Wygranie rundy, ukończenie rundy i zabójstwo albo zemsta, nie wiem. Nie wiem, co jeszcze ważniejsze. Tu mamy klasy postaci. Tu mamy skille, które możemy też ulepszać. Ehm, co my tu jeszcze mamy? Poda za doświadczenie. W sumie dokupię sobie. Czemu nie? No ja mam pięćdziesiąt więcej H P. No i zaczął się właśnie nowy mecz, to pokażę po przerwie w sumie. Next match. Czemu nie? O, jest, dobra. Pokażę jak... Przy... Postaram się, jak wygramy. O, tak, trzeba być optymistą. Jak wygramy ten, to pokażę tam różne klasy. Dołączę do tych. Nie wiem, czemu zawsze gram prawie tymi. No chyba, że miejsca nie ma, to już jestem zdesperowany i muszę użyć tamtych. Drugich. W sumie powiem wam, że do tej gry nie potrzeba wielu map, naprawdę. Wystarczą dwie, trzy i to i tak sprawia radość, bo każda rozgrywka jest inna.
Tutaj na środku mamy taki punkt. Te zielone kulki to jest... Prawie... Zabiję go. Zabiję go. No nie, tam go chyba nie zabiję, dobra. O, widzicie? Leczy. Leczy. Właśnie leczy, a nie rani. Szlak. Właśnie byłem pierwszym, który zginął z ich rąk, z rąk, z rąk. Punkt zdobywa się też również za inne akcje, ale nie wiem jeszcze. O, widzicie? Tu mamy pod nóż, jakby ktoś jest blisko, a tu mamy też nóż. To gdzie było to przybliżenie? Dobra, nieważne. Po prostu pod E jest nóż. R to oczywiście przeładowanie, ale nie tego typu broni. Znaczy tu w sumie też działa, ale to już nie jest niepotrzebne, bo sam to robię. Gdzie mi strzela? Where? Kto? A, tam jesteś. Jesteś mój. sześćset H P. pięćset H P. Jesteś mój i mi nie uciekniesz. No. I właśnie widzę, że my mamy flagę, bo oczywiście zabójstwo podwójne. Nie wiem właśnie, czy jak liczę zabójstwo podwójne, to liczę tylko w punktach, czy może też yy, w kredytach. O tym nie wiem. Dajcie się lekko wycofać, bo tu strzelają. czterysta H P. trzysta H P. Daj, daj się zabić. Gdzie jesteś? O, i asysta. Mamy punkt. Pojemniczek z amunicją. Nie wiem, czy się żytnie odnawia, czy coś. Dobra, trzeba flagę ratować. Właśnie. Otóż ostatnio tak nad tym myślałem. Jak to zrobić, prawda? Żeby... Co osoba z flagą ma robić? Ma tylko uciekać? W sumie chyba na to by wyglądało, że może tylko uciekać. No bo nie zginę. Nie zginąłem. Assault Rifle. Widzę, że jakaś nowa klasa. Ale nie, albo nie, to jest to. Jednak nie, myślałem, że już ktoś nową klasę sobie wykupił, bo rzadko powiem wam widać klasę. Raczej widziałem tanka. Ta właśnie broń zadawała mu, nie wiem, tak mało H P, że już nawet nie, nie wiedziałem, czy nie, ja źle strzelam, czy... Czemu przeżył? Czemu przeżył? No, zginął. No. Ale mam asystę, dwieście pięćdziesiąt punktów, jestem piąty.
Znowu jakaś asysta tego. No. Zabójstwo w powietrzu też jest jakoś liczone. Raz mi się kilka, czy raz, kilka mi się razy udało się zabić. Poprzednie się odnowiły. Aj, prawie. Prawie. I jest mój. Ja sobie jego amunicję wezmę. Trzy. No dobra. No dobra, daruję mu to, żebym miał trzy. Nadal jestem piąty, ale jeszcze tylko dwa tysiące punktów. dwieście punktów mi brakuje to. I dwóch na raz. I kolejny. I prawie. Bum. I właśnie to było chyba zabójstwo w powietrzu. Bo osiemset H P mu zabrałem, a rzadko kiedy tak sobie trafia. Chyba maksymalnie jest sześćset. Normalnie. I znowu trzy amunicji. Muszę je bardzo dobrze wykorzystać. Pół. Aj, nie, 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 źle. Pół. O, jeszcze gorzej. O i sześćset, prawda? Asysta. Dobra, weźmy sobie to. Trzy. Sobie jakoś tu zabiłem. Nie dał mi prawie zdobyć. Aj. W plecy, no co za wstyd. Się szybciutko uleczę. Trafiłem. I trafiłem. Nie, nie dostałem asysty, a szkoda. Nadal mamy flagę, prawda? Oj, tu jest gościu. Powiem wam, że rzadko. Znaczy rzadko. W sumie tylko do poruszenia, kiedy walczę, to nie staram się nie surfować, bo mi ciężko wtedy trafić. I może jestem czwarty. Naprawdę, może mi się uda być trzecim jeszcze na tym serwerze. Ale misją wykonane. Mają flagę. Łapaj. Łapaj, dobrze. Haha. Killing spree, nie wiem co to jest. Nie wiem, czy wspominałem właśnie, że sobie dokupiłem skilla. Dawał mi O, asysta. Dobrze. Staram się uleczyć. I lecimy po flagę. No i po flagę, po flagę, po zwycięstwo! Gdzieś tam będzie. O, jest tak. Pół! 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 A, asysta pewnie. Oj, przegiąłem. Przegiąłem. No właśnie, przegiąłem stronę. Strike showdown by... Aha, chyba został strącony. Byłem w powietrzu i chyba zaliczyło właśnie. O, i lecimy. Tutaj. I surfujemy. Chyba nie byłbym w tym za dobry w realu. Mm. Mm. Jeszcze jedenaście punktów. Jesteś mój. Się przetrafię w powietrzu. O, osiemset. I kogoś zabrałem. A, tak właśnie. Bardzo dobrze. Jestem drugi, może będę pierwszy? O, chyba moje zabójstwo było zabójstwem. Zaraz się okaże, czy udało mi się być pierwszy. Fuck. No to zabicie w powietrzu, siedem asyst, final... A, dobrze. Finałowe zabójstwo. czterdzieści cztery i trzysta dwadzieścia dziewięć. Mam piąty poziom. Jakieś, jakieś nowe skille udało mi się odblokować? Grenada on. Klasy. dziewięćset, jeszcze mnie nie stać. Prawda, i tu są umiejętności, które nie wiem jeszcze jak odblokować. Skill. No, i to w sumie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, pytajcie.